Panie ministrze, dlaczego polskie uczelnie powinny rozszerzać swoje umiędzynarodowienie?
No, odpowiedź jest prosta. Żeby rozwijać badania, innowacyjność, rozwijać uczelnie, dawać szansę polskim naukowcom, szczególnie tym młodym, którzy rozpoczynają tą swoją karierę naukową, to warto czerpać doświadczenia również z innych krajów, z innych uczelni, więc to jest absolutnie ten kierunek, to jest w ogóle strategia, którą dzisiaj ministerstwo przyjęło. My chcemy wrócić do Europy, czyli chcemy również w trosce o naukowców, ale i o studentów pokazać, że jesteśmy w stanie ze sobą współpracować, a to będzie miało wymierne korzyści, bo oprócz tych kwestii merytorycznych, no to też zawsze, jeżeli jest taka współpraca, jeżeli są takie alianse, jak w przypadku Uniwersytetu Warszawskiego i tych 8 uczelni, to też jest większa szansa na zdobycie środków, na przykład na badania. Do tego jest kwestia wymiany doświadczeń, no bo w każdym kraju jest inny system, inaczej te uczelnie funkcjonują, inaczej to wszystko wygląda, więc warto by było, żeby o tym dyskutować, rozmawiać i próbować te najlepsze rozwiązania wykorzystywać tutaj u nas w Polsce. Także będziemy wspierać wszystkie tego typu międzynarodowe alianse i cieszę się, że uniwersytet tutaj staje się liderem. Zresztą to jest jedna z najlepszych uczelni wyższych, największych w Polsce, więc naturalnie od takiej uczelni się więcej wymaga, więc muszą być liderem również w takim aliansie.
Dokładnie. A to mówiąc właśnie o różnych aliansach i też na przykład sojuszu 4EU+, to jakie jeszcze Pan widzi korzyści brania udziału w takich projektach?
Kwestia dotycząca wymiany studenckiej, kwestia dotycząca wymiany naukowej, kwestia dotycząca właśnie wymiany tych doświadczeń między naukowcami z różnych krajów, więc to jest absolutnie wartość dodana i co do tego nie ma wątpliwości i warto, żeby polskie uczelnie w takich sojuszach uczestniczyły. Jest ich prawie 70 w tej chwili w Europie, my jesteśmy w 30, więc też będziemy próbowali namawiać polskie uczelnie, żeby wchodziły do tych sojuszy.
Bardzo dużo.
Warto by było, żeby w każdym gdzieś była polska uczelnia, bo każdy z tych sojuszy też jest specyficzny. Te uczelnie są różne, są uczelnie wojskowe, są uczelnie medyczne, są uczelnie techniczne, w związku z czym każde z tych uczelni pewnie będzie w innym sojuszu, żeby wiedzieć, dostosować się i w jakim obszarze głównie te uczelnie funkcjonują.
Dostosować.
Więc to jest naprawdę absolutnie wartość dodana, a nie ukrywam, że to z punktu widzenia również promocji Polski jest bardzo ważne i również w kontekście potencjalnych inwestycji zagranicznych i rozwoju biznesu w Polsce, bo nauka musi być potrzebna, nauka musi być dla kogoś.
Oczywiście.
To, co robimy, robimy po to, żeby później to wykorzystać, użytecznie wykorzystać w biznesie, więc też wiem w rozmowach z szefami wielkich koncernów, że oni też patrzą, jak te polskie uczelnie funkcjonują, jaki my mamy potencjał, czy one rzeczywiście międzynarodowo współpracują, bo mówią, jak to tak jest, to my możemy spokojnie tu rzeczywiście inwestować. Wy już jesteście na tym poziomie europejskim, was w tej Europie szanują, współpracują, więc to jest absolutnie ten kierunek. To jest naprawdę coś, co powinniśmy realizować i cieszę się, że dzisiaj jest ta uroczystość i nie ukrywam, że będę pana rektora uniwersytetu namawiał do tego, żeby był jeszcze aktywniejszy niż jego poprzednik.
Tak, zachęcamy go bardzo serdecznie.
I to bardzo dobrze robicie, również w trosce o studentów też ta wymiana studencka dla nas jest bardzo, bardzo istotna, bo przecież jest program Erasmus, jest NAWA, więc też namawiamy tu, no też i rola samorządów będzie, bo przed nami przecież wybory, jeżeli chodzi o samorządy, więc samorządy też muszą być tutaj aktywne.
Tak.
Nie bać się tego, ja z wieloma młodymi ludźmi rozmawiam na spotkaniach, oni naprawdę świetnie się czują, jadą sobie na semestr, to jest w ogóle nowe doświadczenie, to jest w ogóle, chcielibyśmy też, żeby coraz więcej studentów zagranicznych studiowało na polskich uczelniach, więc to jest kolejny krok, czyli promocja polskich uczelni za granicą, a to jest super, bo jeżeli zadowolony student z Polski wróci do siebie na uczelnię do jakiegoś kraju, to będzie mówił koleżankom, kolegom, to one się zastanowią i oni się zastanowią i powiedzą, a może byśmy tam pojechali na studia, na taki Uniwersytet Warszawski na przykład.
Tak, zdecydowanie. Tak.
No i to trzeba iść w tą stronę.
Ale dokładnie tak. Dokładnie tak to działa, bo jak ja pytam się zagranicznych studentów, to często odpowiadają, że a moja znajoma była, bardzo polecała, dlatego również się zdecydowałem.
No dokładnie.
I przede wszystkim mówią, że są najbardziej zaskoczeni, jak Polska jest nowoczesna w porównaniu do tego, jak sobie to wyobrażali.
Tak. Tak, tak.
Więc to też jest miłe zaskoczenie i miło się tego słucha.
No więc to jest ogromna rola właśnie wasza, młodych ludzi w Polsce, żeby te kontakty międzynarodowe zacieśniać i po prostu się nie bać tego. No bo dzisiaj tak wygląda świat i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. My natomiast będziemy robić wszystko, żebyście czasami po tych studiach zagranicznych już tam gdzieś w innych krajach nie zostawali, tylko jak się tam nauczycie, to żebyście przyjeżdżali tutaj i pracowali w Polsce, bo my was tu bardzo potrzebujemy i to jest rola rządu i ministrów i ministra nauki, żeby właśnie taki system stworzyć, żebyście wiedzieli, że tu jest wasze miejsce, bo skoro Polska podoba się studentom zagranicznym, to musi się podobać studentom polskim. To w ogóle poza dyskusją.
<laughs> Tak, oczywiście. A jeszcze właśnie, jak już powszechnie wiadomo, Uniwersytet Warszawski ma wiele współprac z europejskimi uczelniami, jak tutaj już wspominaliśmy. Ale czy uważa Pan, że powinniśmy też rozszerzać tę współpracę na przykład o amerykańskie uczelnie?
No, prawda jest taka, że jest naturalna konkurencja i co do tego nie ma wątpliwości. To zresztą nawet jak się rozmawia w Brukseli, czy rozmawia się z ministrami innych krajów, no to jakby ten interes Europy jest jakby w tym wszystkim kluczowy i nawet niektórzy wysoko postawieni urzędnicy mówią, że Europa nie jest tam kolejnym stanem Stanów Zjednoczonych, więc my musimy iść tutaj swoją drogą.
Mhm. Mhm.
Natomiast absolutnie to trzeba wspierać i zresztą uniwersytet w tym zakresie też prowadzi działania. My przecież planujemy też wizytę w Stanach Zjednoczonych, nie ma się co tego absolutnie bać. Jakby nie patrzeć, Stany Zjednoczone są absolutnie liderem innowacyjności, nowych technologii, więc tego się po prostu trzeba uczyć i implementować to tutaj do Europy, więc jeżeli nie wykorzystamy tych kontaktów, to będzie to wszystko dłużej trwało, więc absolutnie ta współpraca musi być. Natomiast no, prawda jest taka, że to jest biznes i też co do tego nie ma wątpliwości. Ja jestem dumny na przykład z tego, że firmy amerykańskie, duże koncerny amerykańskie tworzą w Polsce instytuty badawcze i wykorzystują potencjał polskich młodych naukowców i oni pracują dla całego świata, więc to świadczy o tym, jaki mamy potencjał i tego nie ma się absolutnie co bać, tylko równolegle musimy również tym młodym ludziom stworzyć warunki w polskich uczelniach, w polskich instytutach badawczych, żeby się mogli rozwijać. No ale to już będzie też prośba do rektorów, do profesorów, do naukowców, żeby się otworzyli, żeby się nie bali tych młodych ludzi, że to nie jest tak, że nagle oni wszyscy wszystkich wygryzą. No, nauka się rozwija wtedy, kiedy wymyśla się rzeczy niemożliwe do zrealizowania i później się je realizuje. No bo to jest kluczowa sprawa, więc Naprawdę musimy dzisiaj, i to będzie jeden też z obszarów dyskusji o ustawie o szkolnictwie wyższym, kwestie doktorantów, studentów, kariery naukowej. Musimy zacząć to porządkować, no i przede wszystkim stwarzać dobre warunki dla młodych naukowców, żeby oni się po prostu dobrze u nas czuli, bo z tym póki co niestety jest problem, no ale będziemy starali się przekonywać i rektorów, i całe środowisko akademickie, że dzisiaj trzeba postawić na młodzież, bo to jest szansa rozwoju gospodarczego Polski.
Czyli podsumowując, możemy stwierdzić, że młodzi ludzie są teraz bardzo istotni w rozwoju naszego państwa.
No dlatego budujemy akademiki, zwiększamy stypendia, dajemy szansę, żeby mogli się uczyć.
Tak.
Ja zresztą na spotkaniach z samorządem też mówię, musicie zdać sobie sprawę z waszej potęgi. Jest was prawie 1 300 000 studentek i studentów w Polsce. To jest potęga, także to jest bardzo dużo, więc naprawdę musicie być wielką, wielką siłą, która też będzie i politykom, ale i władzom uczelni wskazywała na to, gdzie popełniają błędy, gdzie się zamykają, gdzie się nie otwierają na młodych ludzi, nie dają im szansy.
Bardzo dużo. <laughs>
A jeżeli tak się rzeczywiście będzie działo, to po prostu trzeba przyjechać do ministerstwa, do ministra i o tym powiedzieć i tam, gdzie można, będziemy reagować.
Będziemy pamiętać. <laughs> Dobrze. Także zachęcamy młodych ludzi do działania i do walczenia o swoje, a polityków, rektorów różnych uczelni o współpracę zagraniczne i rozwijanie naszej edukacji w naszym państwie.
Tak jest. Lepiej bym tego nie spuentował, także bardzo, bardzo dziękuję i to jest ten kierunek i do zobaczenia.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego.
Tak, do zobaczenia. Dziękuję.